Alicja po drugiej stronie lustra. Dawno, dawno temu znudzone dziecko leżało w swoim pokoju. Miało na imię Alicja.
Ech, chciałabym, żeby było słonecznie, żeby mogła się bawić. Nawet kwiaty śpią. Uff, koteczek! Co za bałagan. Chodź, zagrasz ze mną w szachy, proszę.
Alicja miała zaledwie siedem i pół roku, ale była niezwykle pomysłowa i ciekawska.
Proszę, możesz być czerwoną królową. Będę białą królową. Chciałabym być prawdziwą królową. Kotku, siedź prosto. Plecy prosto. Och, pokonałeś ich wszystkich. Otóż to. Widzisz, kotku? Jak się będziesz źle zachowywał, to wystawię cię za okno. Hej, ten pokój wygląda prawie tak samo jak nasz, tylko że w nim... Widzisz to? Książki, wszystkie są napisane od tyłu. Moja prawa ręka zamieniła się w lewą. <laughs>
Alicja była tak pochłonięta pokojem za lustrem, że przypadkowo potknęła się.
Wow! Co się stało? Czyżbym wylądowała po drugiej stronie lustra?
Rzeczywiście, wpadła do pokoju po drugiej stronie lustra.
Ta waza powinna być tam. O nie, wszystko jest odwrotnie. Nawet zegar się myli. <laughs> O, szachownica!
Alicja podeszła do niej, ale nie znalazła żadnych elementów.
Dziwne. Zdaje się, że nigdzie ich nie ma. Mm, zobaczmy, jak wygląda szklana kraina.
Alicja wyszła z domu. Rozejrzała się i dostrzegła w oddali ogród, niedaleko od wzgórza.
O, jaki piękny! Muszę koniecznie iść na wzgórze.
Alicja szła ścieżką, która wydawała się długa i kręta.
Dlaczego się nie zbliżam? O, to dom. Ale jak? Spróbuję jeszcze raz.
Im dalej szła w kierunku wzgórza, tym dalej się znajdowało, aż znów pojawił się przed nią dom.
Co? Niby jak? O, Dobra, pójdę jakąś inną drogą. Nie mogę po prostu... Eee... E?
Alicja dotarła do bram ogrodu, ale w ogóle nie wiedziała, jak to się stało.
A to ciekawe. Wow, jest taki piękny. Szkoda, że nie mówisz. Możemy mówić, gdy pojawi się ktoś, z kim warto porozmawiać. O!
Alicja była w szoku. Nigdy wcześniej nie widziała mówiącego kwiatu.
Czy wszystkie kwiaty tu mówią? Nawet głośniej i wyraźniej niż ty.
Jesteś bardzo dziwnym kwiatem. Nie masz nawet koloru.
Mniejsza z kolorem, jej płatki nie są zwinięte. Może to turystka? Tam, skąd pochodzę, kwiaty nie mówią. Wyczuj ziemię. Co czujesz? Jest bardzo twarda. Dokładnie. Większość gleb jest bardzo miękka, więc kwiaty zawsze śpią. Chciałabym jednak miękkie łóżko.
A wiesz, że w tym ogrodzie jest inny kwiat, taki jak ty? On też chodzi.
Masz na myśli, że jest tu inna osoba? I jaka ona jest? Zbyt czerwona, a jej płatki są wysokie i złożone. Ma też kolce na głowie. Och, nadchodzi!
Alicja odwróciła się. Ujrzała zbliżającą się do niej czerwoną królową.
Wygląda jak królowa z mojej szachownicy. O, ona tu idzie! Może jeśli pójdę w przeciwną stronę? O!
Nie mów do mnie, a to niegrzeczne.
Alicja zrozumiała, że na tym świecie wszystko było przeciwieństwem.
Przepraszam, wasza wysokość.
Kim jesteś? Mów głośno i dygnij.
O, rety. Jestem Alicja, wasza wysokość, i pochodzę z drugiej strony lustra.
Obcokrajowiec? I po co tu przyszłaś?
Próbowałam, próbowałam dotrzeć do wzgórza, ale...
To dlaczego tu jesteś? To nierozsądne.
Chodź!
Zanim Alicja się zorientowała, ona i królowa biegły na wzgórze.
Ech. O, wasza wysokość! Czy, czy możemy się zatrzymać?
Już prawie jesteśmy.
Drzewa migały obok nich. Wkrótce obie się zatrzymały. Alicja spojrzała przed siebie i była pod wrażeniem.
Wygląda jak szachownica.
Dokładnie. Były tu rzeki dzielące ziemię na duże kwadraty.
Też chciałabym być królową. Myślisz, że mogłabym?
Spokojnie, ale najpierw zaczniesz jako pionek. By zostać królową, musisz dotrzeć do kwadratu ósmego. Zabiorę cię do kwadratu trzeciego, tam musisz złapać pociąg do kwadratu czwartego.
Ale gdzie my...
Aaaa! Szybko, szybko! Pośpiesz się!
Alicja czuła, że odpadają jej nogi, ale w końcu dotarły do zatrzymanego pociągu.
O, czy to... Pociąg? Wasza wysokość? O, gdzie ona poszła?
Masz zamiar wsiąść?
O, o, tak i już.
To wskakuj na pokład.
Alicja wgramoliła się do pociągu. Rozejrzała się, podziwiając różne stworzenia, ale one też na nią patrzyły.
Takie małe dziecko. Co za dziwne stworzenie.
A to turystka?
Podróż pociągiem była długa i niewygodna. Wszyscy pasażerowie szeptali wokół Alicji. Wreszcie wysiadła na czwartym kwadracie.
Wielkie nieba, dobrze, że dotarłam.
Gdzie mam teraz iść?
Jak mogłeś to zrobić? Ale ja nigdy. Buhu!
Czy to... to Tweedledum i Tweedledee?
Kim jesteś? Dlaczego walczymy? Kim ona jest? Nie pamiętam dlaczego.
<laughs> Jestem Alicja.
Co to Alicja? Nie wiem, ale jest niska.
No ale wy też jesteście niscy. Wiecie, jak dostać się do kwadrat...
Znamy się na rytmie. Kochasz poezję?
Wiem o was dwojgu i o grzechotce z wiersza.
Grzechotka. Teraz pamiętam. O nie, spójrz na to. Zniszczona.
Nie, czekajcie! Proszę, powiedzcie mi jak... O, co to takiego?
O nie, o nie. Uciekaj, biegnij!
O-o!
Bliźniacy uciekli, zostawiając Alicję za drzewem drżącą ze strachu. Burza, choć silna, zniknęła równie szybko, jak się pojawiła.
Mm, co to jest? Szal? Nie zgub tego szala! On jest mój! O, Biała Królowa! Rety wygląda dość dziwnie.
Faktycznie, Biała Królowa była kompletnym chaosem. Jej ubrania były potargane w niesforny sposób, a włosy splątane.
Och, mój szal! Ten podły wiatr mi go ukradł! O, o, o.
Poczekaj, pomogę ci z tym, wasza wysokość.
Wysokość? A, mówisz o mnie! Czasami zapominam, że jestem królową. Jestem kompletnym chaosem. Nie mam pojęcia, jak chodzić, czy w co się ubrać.
Zaraz, zaraz. Wasza wysokość, jak dostanę się do kwadratu ósmego? Czekaj, a dlaczego robi się krok w lewo i kłania się? Hmm. O nie, to chyba nie tak. Co się dzieje?
Biała królowa przemieniła się. Alicja znieruchomiała, wpatrzona w unoszące się jajko, które nagle zaczęło rosnąć i unosić się w powietrzu.
O, znam cię! Jesteś Humpty Dumpty. Czytałam o tobie w książce.
Musiała być bardzo intelektualną książką.
No niekoniecznie. Mam na imię Alicja.
Co za głupie imię. Niby co ono oznacza?
Nie wiem. A w sumie to coś musi znaczyć?
Oczywiście, że musi. Zadaj mi jakieś inne pytanie.
Dobra, to dlaczego jesteś tu sam?
Głupie pytanie. Jestem sam, bo nie ma obok nikogo innego. Ho, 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 ho.
Proszę, powiedz, który to kwadrat?
Ten sam, ile masz palców na dłonie. Ho, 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 ho.
Czyli to piąty kwadrat.
Może, a może nie? Ho, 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 ho.
Alicja miała już dość Humpty'ego Dumpty'ego. Tak też odwróciła się i odeszła. Wkrótce dotarła do szóstego kwadratu. Była zdumiona tym, co zobaczyła. Tłum wiwatował na pojedynek lwa z jednorożcem.
Prawdziwy jednorożec.
O rety, kiedy to się skończy?
Wasza wysokość, dlaczego oni się pojedynkują?
Pojedynkują się o koronę.
Czyją koronę?
Moją koronę. Myślę, że na dzisiaj wystarczy. Tak, o, o, już prawie cię miałem. Pojedynek zakończony. Gdzie jest ciasto śliwkowe? O, tak, p, p, przy, przy, przynieś ciasto śliwkowe. Dziecko, pokrój ciasto. Czym jesteś?
Jestem człowiekiem. Nigdy wcześniej nie widziałam jednorożca.
A ja nigdy nie rozmawiałem z człowiekiem. Dlaczego nikt nie podaje mi ciasta?
A, staram się, ale za każdym razem, gdy go potnę, to skleję się z powrotem.
To dlatego, że robisz to źle. Najpierw podaj, a następnie pokrój.
Alicja poczuła się całkowicie zbita z tropu. Patrzyła, jak kawałki się rozdzielają, gdy tylko podała ciasto.
Teraz je potnij.
A niby jak mam pociąć pusty talerz?
O, co to za hałas?
Huk był ogłuszający. Alicja wstała i pobiegła wzdłuż potoku. Po chwili dźwięk ucichł, ale gdy otworzyła oczy, była kompletnie zagubiona.
Czy ja jestem w innym kwadracie?
Och, teraz jesteś moim więźniem.
Co?
Szach. Nie, jest moja.
Ku przerażeniu Alicji zaczęli się pojedynkować. Pospiesznie ukryła się za ogromną skałą.
O rety! Nie chcę być niczyim więźniem! Mm, odgłosy ucichły?
Pozdrawiam. Zwycięstwo jest moje.
Nie chcę być twoim więźniem. Chcę być królową.
I tak też się stanie. Odprowadzę cię bezpiecznie do ósmego kwadratu.
Alicja była zaskoczona, ale życzliwy biały rycerz prowadził ją przez łąki i strumienie aż w końcu.
W końcu dotarliśmy do ósmego kwadratu.
Muszę cię teraz opuścić. Gratulacje, wasza wysokość.
O, jak dobrze. O, co to jest? To korona.
Gdy Alicja wpatrywała się w cudowną koronę, nagle znalazła się na wielkim tronie, z dwiema królowymi obok niej.
O, gdzie ja jestem?
Na swoim przyjęciu oczywiście.
Teraz jesteś królową Alicją.
Ech, ale zachowujesz się jak pospólstwo.
Potrafię zachowywać się jak królowa.
W to wątpię. Każ trębaczom przestać trąbić.
Dobrze. Stop! Przestańcie!
Ale głos Alicji nie był wystarczająco silny, by zaprowadzić należyty porządek.
Widzisz? Spróbuj poprosić lokaja o podanie jedzenia.
Alicja bardzo się starała, ale żaden lokaj nie mógł jej usłyszeć przez hałas.
Widzisz? Nie potrafi być królową bez mojej pomocy.
Alicja wpadła w złość i widząc, że czerwona królowa kurczy się, by uciec, Alicja złapała ją w samą porę.
Czemu jesteś taka nieznośna?
Nagle czerwona królowa zaczęła zmieniać kształt. Stała się cięższa i bardziej futrzana, a wkrótce wyrósł jej ogon.
He? Kotek!
O, to wszystko to był sen? Ach, Kiciuś, muszę ci o wszystkim opowiedzieć. Chodź.
Mówiłam, że Alicja ma wyobraźnię. Chociaż, czy to naprawdę była tylko jej wyobraźnia?
Phew.